Hej, czym nawożę swoje pomidory, bakłażany i papryki w fazie kwitnienia i zawiązywania owoców? Posłuchajcie. Sezon jest spóźniony, u mnie o dobry miesiąc w porównaniu z ubiegłymi latami. Mieliśmy najzimniejszy maj od 30 lat. W ubiegłym sezonie pomidory, papryki i bakłażany już szalały z owocami, ale rośliny już nadganiają. Co zatem robić, by roślina miała dużo kwiatów, a co za tym idzie owoców? Kluczowe w fazie kwitnienia i zawiązywania owoców jest nawożenie fosforem i potasem. W tej chwili nie nawożę azotem. Azot jest łatwo przyswajalny i tyle, ile potrzebuje roślina, wyciągnie go sobie z zapasów z gleby. Fosfor i potas są niezbędne do wytwarzania kwiatów i wspomagają zawiązywanie owoców. Fosfor jest pierwiastkiem słabo przemieszczającym się w glebie, dlatego tak ważne jest podanie go w tym czasie w formie nawozu. Ale to nie wszystko. Fosfor hamuje wchłanianie przez rośliny wapnia z gleby. Zatem warto zaopatrzyć się też w suplement Kalmak, który zawiera wapń i magnez. Niedobór wapnia może prowadzić do suchej zgnilizny wierzchołkowej. Jest to zaburzenie fizjologiczne objawiające się m.in. charakterystyczną plamą na spodzie owoców. Poza tym wapń, magnez, a także żelazo są ważnymi pierwiastkami, gdyż stymulują metabolizm roślin. Ja używam nawozów naturalnych, organicznych z certyfikatami do użycia w uprawach ekologicznych. Wspomagam też nawozami, które robię sama. Takim nawozem dobrym w tym okresie jest nawóz ze skrzypu. W poprzednim filmie podałam dwa przepisy na nawozy ze skrzypu. Na odwar i gnojówkę. Link postaram się załączyć u góry filmu. Krzemionka zawarta w skrzypie wzmacnia odporność roślin na choroby grzybowe. Pomaga zwalczyć szkodniki, m.in. mszyce. Od produkcji rozsady podaję też kwasy huminowe, fulwowe, odżywki z aminokwasami, enzymami i algami. To wszystko naturalne składniki. Czy pomidory, papryki i bakłażany nawozi się tak samo w fazie kwitnienia i zawiązywania owoców? Odpowiem, że podobnie, choć papryka potrzebuje w tym okresie więcej wapnia i magnezu, zatem można częściej podać nawóz wapniowo-magnezowy. Natomiast bakłażan jest bardziej żarłoczny, będzie potrzebował więcej składników w fazie zawiązywania owoców. Ważne w tym okresie są też mikroelementy takie jak żelazo, bor, molibden, cynk czy mangan. W tej chwili na rynku jest bardzo duży wybór nawozów organicznych, również zawierających te pierwiastki. A jak Wy nawozicie pomidory, papryki czy bakłażany w fazie kwitnienia i zawiązywania owoców? Podobnie jak ja, czy macie inne sposoby? Napisz w komentarzu. Życzę ogromnych plonów!